Three, two, one.
Witam serdecznie was wszystkich. Z tej strony będzie to jest odcinek Penumbry. No więc ktoś tam mi napisał na kanale i jak mam zrobić konfigurację tych kart. A więc konfiguracja układu potrzeba przenieść. Protokół sieciowy. Kurde, czemu dwa razy klikam? Zapora. Czemu dwa razy? No kurde. Program antywirusowy i lokalizator sieci. Uuu, magia. What the? Penumbry dawno dość nie było. Ale to z tego, że po prostu nie chciałem się grać w Penumbrę. Nie, że się boję tej gry, tylko że po prostu jakoś ochoty nie miałem ostatnio na Penumbrę. No ale tu konfiguracja układu. Interfejs. System plików i admin. Też czuję, że jak włożę tę kartę, to ten ziomek nam nie wyleci, więc takie zabezpieczenie się. Nic. Kompletnie nic. Na pewno. Otwieraj te drzwi. Dobra. No, dobra, więc zrobiliśmy wszystko. Ale wciąż nie mam tej ręki. Ktoś mi mówił, że muszę udać się z powrotem do... Tu, do szóstki, czyli do Machine Room. Bo tam mam zabić tego potwora. Ponoć. Tu byłem, dobra. Kurde, boję się chodzić w tej grze, naprawdę boję się tej gry.
Jestem tu, czyli teraz. On chodzi w kółko przecież tego. A może to było... Nie, kurde. Ja już sobie zrobię wear maska. Kurde, nie ma wyboru, nie? U, widzę, że słabo z bateriami jest. Okej. A może jeszcze ściągnę tą maskę. Dobra. Jak robi się takie niebieskie, to znaczy, że ktoś jest w pobliżu. I tutaj mnie nie było. Chyba nic nie widzę. Dobra. Robimy to na sprincie. Ja seryjnie wolę zajrzeć. Go. Dobra. A jak ja do tego potwora mam wrócić? Już mówię, że mam go zabić w jakiś tam tajemniczy, magiczny, niewiadomy sposób. Będę próbował, bo już zapomniałem. Czytałem to, ale nie wiem, jak to miało być. Pewnie się przestraszę, bo teraz na mnie wyskoczy, ale... Postaram się nie wystraszyć, chociaż to jest taka reakcja.
You know, there's nothing I'd like more than to see you suffer horribly.
Nie wiem, jak go mam zabić. Kompletnie nie wiem.
That said, I think ending up in that pig's belly is a bit unpleasant way to go, even for me.
Nie wiem, jak to w ogóle zrobić, naprawdę. Nie drzyj ryja. A może on już nie żyje? Rej! Dzień dobry. Idź sobie. Aha, to w taki sposób tylko. Chyba mam za tamto coś chwycić. What the f... No! No! Nie jedz mnie. No i co ja mam zrobić? Oh shit! Mamo. Oh hell no. Help me. <gasps> Nie. No mamo? Jak ja mam go zabić? Jep! Popieści ci, ziom. Aha, dobra, już wiem, już czaję. Dobra, nie udało się tak, jak miało być. Replay. Trzymamy ten prąd, trzymamy, Dawid! Ach! Chyba muszę pierwszy stanąć tutaj, mi wyczuje. Okej. No, no! Nie zabiło go. Jebcie prądem, ziom! Gin, motherfucker!
It's not too late to just slam your head against the wall until you pass out, you know. It might be easier than carrying on.
Zabiłem go?
You know, the one thing that keeps me going is that when I finally work out how to end all this, you're coming with me.
Ale... Chyba, że... Chryste, co mi przychodzi do głowy? Ciekawka. Nie. Poprądźmy go jeszcze raz. Kompletnie nie mam żadnych pomysłów. Nie. Gnojek zginął. Ja utknąłem. Hej, to nieśmieszne. Nie mogę go pociąć. Spirytusem go. Nie. No, drzwi są zamknięte. Nic z tego. Nie. Ach, ach.
Coś muszę wykombinować. Na pewno nie. No z mask. No nie wiem, nie mam kompletnie żadnych pomysłów. A ponoć to tak miało być. O! Haha! Yeah. Oh yeah. Tarpon będzie mi chciało 1000 potworów zjeść. Czuję to po prostu w kościach, we wszystkim. A.
You're running around with a human body part in your backpack and I'm supposed to be the bad guy?
Hele. Uff, przestraszyłem się do tego kolesia. Go. You don't see me. Okej. Chyba osiągnęliśmy cel. Oka? Oka? The fuck? Kurde, boję się tędy chodzić, bo tu ten gnój tu siedzi. Mogę od ciebie wziąć oko? Nie. Jak to niby ma działać? No, mnie się pytaj. Spirytus? Nie. Ręką. Nie. Nie mam pomysłów teraz. Teraz już kompletnie nie wiem. Chyba mam wyrasnąć to oko. Więc myślę, że na takim króciutkim odcinku zakończymy, bo nie wiem, po prostu nie mam żadnych pomysłów. Co mógłbym zrobić, żeby to oko wyczasnąć, więc ten, kto tą penumbrę przeszedł, ten mógłby mi doradzić. Skąd ja mógłbym wziąć oko? Jak to rozwiązać ten problem, żeby tam przejść, bo nie wiem. No i myślę, że w tym odcinku to na tyle, bo nic więcej nie poradzę. No i jeśli wam się podobało, wiecie, co macie robić i do zobaczenia. Cześć!